Jak co roku gramy dla WOŚP, w tym roku na aukcję oddajemy rzecz wyjątkową, oddajemy ją w składzie Maja Ostaszewska.
Małgorzata Szumowska.
Wojciech Dyjak.
I Michał Engler.
E, Oddajemy łóżko do masażu w idealnym stanie, e, które zagrało w filmie, naszym wspólnym filmie.
Śniegu już nigdy nie będzie.
W stanie jest idealnym, było specjalnie kupione do naszego filmu. Osoby jedyne, które na nim leżały, to między innymi ja, Agata Kulesza, więc naprawdę można je dalej wykorzystywać. Znajdują się na nim podpisy
Aktorów, ekipy filmu, między innymi Andrzej Chyra, Maja Ostaszewska, Weronika Rosati.
Agata Kulesza i sporo innych. Dlaczego jest z nami Wojtek? Wojtek jest wspaniałym masażystą. To on przygotowywał Aleka Utgowa, naszego Żenię, do naszego filmu. On również pomagał nam wybrać to łóżko, żeby było najwygodniejsze i najbardziej dostosowane do naszych potrzeb. Jest to zatem nasz wspólny gest. Licytujcie i wspólnie grajmy dla WOŚP.